Okej, cześć, siemano wam wszystkim, ja jestem HertanLP, to kolejny odcinek z gry Heroes of the Storm. Tak jak już zapewne większość was wie, jest już dostępna zamknięta beta gry, znaczy dostępna, no ciężko mi to nazwać dostępną, można tam z tego co wiem kupić już chyba na Battle.necie jakiś tam starter pack, który wam pozwoli grać, czy coś takiego ze skinami i innymi pierdołami. I został wprowadzony nowy bohater, czyli Thrall, przywódca hordy, znaczy przywódca hordy, z tego co wiem, był założycielem chyba z Warcrafta trójki. Tak, dzisiaj nie będę się skupiał jakoś super nagraniu, ponieważ odpalimy sobie powtóreczkę, na której ja sobie omówię ładnie zasady na jednej z map. A poza tym to czy coś się zmieniło? Mogę powiedzieć jedynie, że odblokowałem tam sobie kolejny wariant wyglądu na Arthasie. Poza tym dowiedziałem się mniej więcej, do którego poziomu są levele. Nie jest to już level 12 chyba, jak nie, 15 jak ostatnim razem myślałem. Dowiedziałem się, że leveluje się postać do levelu chyba tam 40, 30, coś takiego, bo na levelu 30 odblokowują się nam właśnie gry rankingowe, z tego takie fajniejsze, czy tam nie fajniejsze, nie wiem. Zresztą mogę wam pokazać, już jest dostępna Liga Bohaterów, też są, no, wkrótce będą tam już ligi drużyn, najprawdopodobniej. No, wkrótce, jak wyjdzie pełna wersja już gry, ale do tego momentu jeszcze trochę minie. Czy wiecie chwilę? Bo akurat jeszcze muszę tutaj sprawdzać, bo ściągam sobie WOTA na telefon, chcę zobaczyć, jak to wygląda mniej więcej granie czołgami na telefonie. No i co, możecie się szykować już pewnie za niedługo serii z WOTA, będę grał to znowu, znowu będę w to grał, nie wierzę w to, co mówię. No Boże, jak mi się w tą grę, no w sumie, po części bym zagrał, po części nie, ale będę musiał się uczyć znowu wszystkiego od nowa. No i tak, jak to mniej więcej teraz wygląda? Pokażę wam pewną powtórkę z mapy, która się nazywa Nawiedzone Kopalnie i co? Jest to powtórka na ludziach, od razu mówię, tak. Nie mam siły dzisiaj grać za bardzo, może coś mam siłę, ale nie chce mi się. Chcę sobie spokojnie omówić tą rozgrywkę, w ogóle mechanikę na tej mapie. Aktualnie już jest 6 map w ostatnim update'cie, który był razem z wprowadzeniem zamkniętej bety. Została wprowadzona kolejna mapa, której nazwę wam nie podam, bo jej zapomniałem. Jest to taka pustynna mapa, bardzo bym powiedział, że związana z Tol'vir, czyli z Uldum, o, z Uldum prędzej tak powiedział, czyli z tą krainą w Warcrafcie. Czy nie Warcrafcie, tylko World of Warcraft, ale mogę się mylić, ponieważ po prostu mówię, jak ona wygląda dla mnie i z czym się kojarzy.
Gdzie jestem? Gdzie jest moja postać? Tu jest moja postać. Jezus Maria, tak, tu jest. To czemu mnie rzuciło na stronę niebieską? Tak jak widzicie, te powtórki są tutaj naprawdę bardzo fajnie zrobione. No, szkoda, że Riot o tym nie pomyślał, żeby zrobić coś takiego. No i mogą być skoki FPS-u, bo nagrywam 60, a widzę teraz, że mam 30. Nie wiem, od czego to naprawdę zależy.
Bitwa rozpocznie się za 10 sekund.
O Boże, ten WOT się wolno instaluje. Znaczy nie instaluje, żebym się pobrał w sumie to 4 giga, tylko teraz jest wypakowywanie zasobów i tak dalej. Dobra.
A teraz naprzód i przywołajcie moje golemy.
Tutaj lektor coś gada w tle. Jak widzicie, mapa jest zupełnie inaczej skonstruowana niż ta poprzednia. Są tylko dwie aleje. Oj, lag lekki, nie wiem dlaczego, ale okej. Są tylko dwie aleje, a pośrodku jest taka dżungla, w której to właśnie możemy sobie pozdobywać altary, które nam podświetlają właśnie ją, żeby nie dostać niemiłego ganka i tak dalej. Wydaje mi się, że gra jest lekko za głośna, ale to jakby co zmanipuluję w opcjach, a sam sobie na razie to przyciszę na słuchawkach. Co dalej? Są dwie aleje, jak widzicie, dwie osoby powinny być na dole, kolejne trzy na górze. No tutaj się dziwne rzeczy dzieją aktualnie. Ja tutaj coś oram. O, pierwsza krew. To co pamiętam, dobiłem tą postać z Q po prostu. To oczywiście się wycofujemy. No, zdobycie pierwszej krwi jest tutaj dosyć ważne. Po co ja to brałem? W sumie manę mogłem odnowić. No dobra, to nie był aż taki głupi pomysł. Tutaj już... No nie wiem, co ten czempion tutaj naprawdę... No, ten gościu jakiś dziwny się kręcił, jak nie wiadomo co. Tutaj oraliśmy tego klona tylko. Pamiętam, że ona zginęła właśnie. Nie była w stanie tam już zniknąć. No i kolejny punkt dobity. No, znaczy kolejny przeciwnik zabity, kolejne 333 punkty expa. Tak jak mówię, expienie jest dosyć ważne.
Kopalnie wkrótce otworzą, a niedługo
Mógłbym sobie zobaczyć po prostu, co tu miałem. Nie mogę tego zobaczyć. Co dziadostwo. Co to jest? Aha, to mogę sobie tak po prostu zobaczyć. Tak, jak widzicie, już za 13 sekund otworzą się kopalnie. Oni zresztą tu nieźle zharasowani, no ta amunicja, <clears throat> ważne, żeby wyszła, to jest też podstawa. No różni się to troszeczkę, naprawdę, znaczy różni się troszeczkę, dosyć sporo się różni od Lola i to może nawet dobrze, że różni się, że ta gra jest taka inna, nie jest to kolejny RTS, który jest taki sam praktycznie, bo jakby nie patrzeć, LoL jest, nie różni się, może różni się odrobinę od Doty.
potępieńcy już na was czekają.
Jest troszeczkę inaczej skonstruowany, ale jest stosunkowo podobny do niej. Tam też jest Wielki Baron, grałem trochę w Dota, ale Dota nie jest skonstruowana pode mnie, ona jest, można powiedzieć, że troszeczkę zbyt powolną grą. Ja potrzebuję zrobić wszystko na szybko, a Dota jest taka, że nawet miniona nie umiem porządnie zasygować.
Umarłem chyba. Tak, musiałem. Nie ma tak dobrze. Mógłbym siebie sprawdzić, czy nie mogę? Nie mogę siebie sprawdzić. Co za potworność. To jest moja jedyna wada tych powtórek, ale i tak fajnie, że są w ogóle. Oj, tu nas pamiętam, że dosyć ładnie wyczyścili, ale i tak mieliśmy więcej czaszek od nich, jeżeli dobrze pamiętam. Właśnie ta mapa, mechanika tej mapy polega na zdobywaniu czaszek z tych właśnie tutaj nieumarłych kopaczy. Tutaj oczywiście ten bardzo dobrze robi, że je zbiera. I to cholerstwo jest tak wytrzymałe. W WoWie było słabsze. O, już myślałem, że nie weźmie tej czaszki, naprawdę myślałem tak. O, tutaj był chyba największy mój błąd. Się kręciłem. Ale były też fajne akcje. Żeby nie. O, jak mnie zaorali tutaj. Diablo przyszedł, mnie dobił. No trudno, ale jednego tam zabiłem. O, tutaj właśnie podstawą jest gwizdnięcie tych czaszek z tego, więc z tego co pamiętam, oni chyba nie odnodzili, oni próbowali coś wywalczyć od czaszki. O, zbierają na trochę tego. Chyba pamiętam, że pierwszego mieliśmy na 70, drugi był trochę słabszy. Uuu, tak, oni tu już są nieźle obici. Tylko raz pamiętam, że udało się mojemu teamowi zdobyć to dziadostwo na 100 czaszkach tego wielkiego golema. Wielkiego golema. Golema, który tutaj zaraz powstanie. Jak wiecie, jak mówię, one się wzmacniają z ilością czaszek, które po prostu zdobędziemy.
Opuścił bitwę.
A, niby opuścił bitwę, ale co z tego, jak i tak jest. Bot nim teraz steruje i to taki bot, który ma lepszy mózg niż gracze z brązu w League of Legends. Dobra, nie będę tutaj jakoś, bo to też jest takie uogólnianie, że wszyscy gracze z brązu są słabi, a to też nieprawda. Powiedziałbym, że niektórzy gracze z brązu lepiej grają niż <laughs> gracze ze Silvera czy Golda. Chociaż nie idą awczyć o byle co.
Wasz golem może już stanąć do jednak jest słabszy od wrogiego.
Tak, w ogóle gdzie ja jestem? Gdzie ja się tutaj włóczę? Co ty tutaj odwalasz? A, tabelę mamy pod tab, wszystko ok. Jak to w ogóle moje statystyki wyglądają? 4-2, nie jest źle, bywało gorzej. Tak, tutaj jakieś teamfighty. To był klon? Okej. O Boże, jak ten Diablo mnie zawsze... On jest tanką postacią, on mnie naprawdę denerwuje, choć bywały gorsze. To będzie strzelać. Mhm, fajnie. O, właśnie, widzicie tutaj, jak szybko ten ich golem traci HP, a nasz jaki jest jeszcze tanki, tutaj rozwala wszystko i jest jeszcze bity przez bohatera.
Tak. Denis coś zrobił? Nie, nie za dużo. W sensie obił trochę tego naszego tureta.
Bohater zabity.
No tutaj kolejny bohater jakiś się złożył. Ma Diablo, jeżeli dobrze pamiętam. No jak widzicie, jak na tym takim... Ja jestem na tej cały czas, nie, no może nie cały czas, ale gram sobie aktualnie na wariancie wyglądu tym takim białym, mroźnym. Szczerze mówiąc, podoba mi się i pasuje akurat pod tego kunisia, jakby to tak powiedzieć. No, kolorystycznie liczę na odblokowanie tego czarnego. Nie wiem, czy nie wydać sobie kasy na skina mistrzowskiego, jak nazbieram. No, ona się już tu składa. Ten też, obowiązkowo.
Bohater zabity.
Ta sobie tutaj łazi oczywiście. Ona nie jest jakoś super ukryta, tylko trzeba wiedzieć, jak ją trafić. Ze względu na to, że z kamuflażu są jedynie w stanie ją wywalić obszarowe ataki.
Bohater zabity.
Czyli na przykład to chyba moje E, czy coś takiego. No tutaj taktyczny ult, czyli ult, którego celem było tak naprawdę tylko wyłączenie strzałów twierdzy i tureta. Abyśmy mogli to łatwo i szybko spuszować. Ale udało się wszystko ładnie.
Zniszczyli go.
No. Tutaj próby zaorania czegokolwiek. O, coś tam padło.
Zabity.
No czemu, ale ten Diablo mi się strasznie z Alistarem z Lola kojarzy. No, podobne ataki, jakieś przerzutki, odrzucenia i tak dalej. Co mogę tutaj dalej powiedzieć? Kopalnie się jeszcze nie odblokowują, więc... Kurde, ta mapa ma strasznie mało do omówienia. No praktycznie tutaj tylko jest... Cała zasada tej mapy polega na wbieganiu do kopalni, czyszczeniu się ile da i staraniu się stworzeniu starać... Boże, jak nie mogę się wysłowić. I stworzeniu jak najsilniejszego golema. To jest cała filozofia tej mapy i nie widzę tutaj nic więcej. No i jeszcze nie danie się zaorać przeciwnemu teamowi. Tak jak w tej chwili ja to robię. Zabiję? O, przeżyłem jakimś cudem.
Bohaterowie, potępieńcy wkrótce powrócą. Przygotujcie się.
Ten Szywa jest całkiem silną postacią.
Bohater
To jest ciekawe, jak się nazywa po angielsku, muszę sprawdzić. Się widziałem kiedyś, ale już zapomniałem.
Zbierajcie czaszki i wzmocnijcie swojego golema.
No, pamiętam, jak się nazywał na Udge i Pinnacle. Hulk? Coś takiego. Pamiętam, że był achievement na tym dungeonie. Niesamowity Hulk się nazywał. Ciekawe, czy to już podchodzi pod copyright. Znaczy, może nie copyright, ale prawa autorskie.
Dobra. Jak widzicie, tworzenie golema wymaga ode mnie trochę pracy. Jak od całego naszego teamu tutaj oczywiście staram się ukraść trochę czaszu temu. Jak się nazywa ta postać? Szczerze mówiąc zapomniałem. Sprawdźmy nawet, jak on się nazywa. Gdzie on jest?
Bohater zabity.
Falstad? Coś takiego. O! Cóż to było? <laughs> Szybko padła coś. Ona nawet ulta użyła.
Bohater zabity.
Dobra.
Bohater zabity.
Tutaj uciekłeś. O, ciekawe. Pamiętam, tutaj miałem ciekawego zgona. Chyba tutaj. Nie jestem do końca też pewien. No tutaj przegraliśmy tą walkę o silnego golema. To muszę przyznać chyba. Tutaj? Tak, na pewno. Patrzcie, jaką gromadką zasuwają do nas. No Malfurion był też parę razy AFK, to trzeba też przyznać chyba. No i to nie tak AFK, że go rozłączało, tylko tak po prostu, że zostawiał sobie komputer włączony, a to wtedy podchodzi, że nie odpala się ten bot. Nie, tutaj nie przegraliśmy golema, o dziwo.
Stańcie raz jeszcze, golemy moje, i wychydujcie swój bezręczny gniew.
No tak, kolejna walka. Jeszcze chyba jakieś próby leczenia się przeze mnie. O, no niestety się złożyłem. O, dostali sporo za mnie tego expa, 1400. <laughs> Jednak byłem silny. To trzeba przyznać. Jakie już miałem staty? 17-3. No ale jak wiecie, to się zupełnie inaczej te kille liczy, bo przy każdym...
Bohater zabity.
Mi tutaj nie ma czegoś takiego jak asysty praktycznie. Przy każdym killu, jakim jesteście, dostajecie za to.
Golemy ożywają, ale wreszcie.
Znaczy przy... Nawet jeżeli, nie wiem, tukliście gościa, uderzyliście gościa raz, a inny z waszych sojuszników tłukł go cały czas, to dostajecie i tak killa i cały wasz team.
Dobra robota. Wasz golem jest potężniejszy od
Znaczy wszyscy, którzy uderzyli, o tak to można wyjaśnić najprościej. No ten golem całkiem sporo robi, szczerze. Nie wiem, czy one się różnią coś wzrostowo? Tak, różnią się. Ale są jakieś, nie wiem, no ten ma jakieś kryształy z tego co widzę. Szkoda, że nie mam powtórki z tym, gdzie miał 100 punktów.
Bohater zabity.
Ale go orają nasi. A tutaj tylko ja sam stałem, o matko. Tak go tutaj naszego zaorali, że szkoda gadać, ale z drugiej strony zniszczył on im też całkiem sporo.
Ja jestem, jaką specjalizację wziąłem. Chyba tą pod regenerację, jeżeli się nie mylę. Co do tego. Jak tam w ogóle mój udział w expie? Oj, słabo mi poszło. Czy nie w expie, tylko ogólnie, jeżeli chodzi o to zniszczenia i obrażenia. No nie było to jakieś masakrujące. Siebie mam całkiem dużo. No wiadomo, że Raynor będzie miał najwięcej, jeśli chodzi o zniszczenia.
Zniszczyli
Są tak pusherskie postacie. Ogólnie wszyscy AD carry są najlepsi na AD carry, jeżeli... Co ja mówię, ogólnie wszyscy strzelcy są najlepsi na obrażenia i puszowanie, ale z drugiej strony też są papierowi. Jeszcze tyle efektów. Gdzie ja jestem?
bohater.
Tu jestem.
Bohater zabity.
Trzymał i
Bohater zabity.
się wyłożył. No ten się tutaj dzielnie trzyma. No, muszę przyznać, że gra, jeżeli chodzi o graficzną stronę, jest naprawdę genialnie skonstruowana. Strasznie się przyjemnie na nią patrzy przynajmniej. Ale mechaniki też są moim zdaniem lepiej skonstruowane niż w LoLu, bo faktycznie LoL już mnie zaczyna trochę powoli nudzić. Wszystko po staremu, czyli zabij smoka, zabij barona, zabij smoka, zabij barona, zgankuj topa, zabij przeciwnika na midzie, wszystko dzieje się tak praktycznie to samo. No, staram się urozmaicić to jakoś grając innymi postaciami, ale już gra nie jest taka super ciekawa. Tak, co tu się w ogóle działo? Diablo użył tego swojego dziwnego ataku, którego w ogóle nie wiem, czy to jest jego ultimate, czy co. O Boże, oczywiście ult Nawy. Został przyjęty jakoś przez tanków. Czy Nawy, nowy, tak się chyba to wymawia? Sprawdźcie, nowa, nie wiem, tak? Tak.
Jesteście gotowi do walki z nieumarłymi?
Pewnie tak. No, chyba przegraliśmy tutaj, jeżeli chodzi o...
Kopalnie staną przed wami otworem.
No, słabo użyty ult, przyznam.
Czerwoni zniszczyli to.
No, zamroził co prawda tą wieżyczkę.
Teraz nie ma już odwrotu. Wróg zaatakował bazę niebieskich.
Mhm, fajnie. Tylko że nie zbił jej niestety nawet tarczy. Smutne, ale prawdziwe. Te Nexusy są ciekawe, bo biją obrażenia i nie da się tego tak szybko skończyć. Znaczy, gdyby nie to, że te Nexusy biją obrażenia, to te mecze by trwały pewnie po około 15 minut maksymalnie. Choć moja najdłuższa gra w Heroes of the Storm miała może około 30 minut, 40, coś takiego.
Ale to już była taka super wykokszona, gdzie naprawdę tukliśmy się dosyć strasznie, w ogóle długo jak diabli.
Wróg zaatakował bazę niebieskich.
Czemu nie mogę się normalnie wysłowić, tylko te moje słowa się tak dosłownie plączą. Aha, tutaj mnie wykiwała z tym tu. Nie za bardzo wiedziałem, o co tu się właściwie stało, bo tak nagle stoją tutaj dwie i się flashowała. Wydawało mi się, że dosłownie się flashowała przez ścianę. A fleszy tutaj za bardzo nie ma. Gdzie ona jest? Tu jest.
Bohater zabity.
Tak, serdeczne Q. Jeżeli się nie mylę, zostało użyte. <laughs> Dziwne jest to, że dopiero niedawno się dowiedziałem, że Q może leczyć Arthasa. <laughs> Zbliżenia można tutaj strasznie dużo wykonywać. A już. Serdeczna wbita, która mnie zestunowała. Oluju.
Bohater zabity.
Bohater zabity, kogo wytłukli nam tam?
Bohater zabity.
A.
Wróg zaatakował bazę niebieskich.
No cóż.
Powstańcie, golemy.
Coś oni mieli olany ten def z tego co widzę.
Ożyjcie i dajcie upust swej wściekłości.
Nie przegraliśmy tego, o dziwo. Ciekawe. No myślę, że przegraliśmy któregoś golema, ale może nie tego akurat. Co ja tutaj robię? Co tu się odwala? Niech mi ktoś tu wytłumaczy. Aha, pamiętam już to. Tu był taki trolling level hard.
Wróg zaatakował bazę niebieskich.
Mogę wam nawet pokazać tę sytuację.
Jeśli chcecie mieć silniejszego golema, musicie wydać więcej czasie.
To było takie trollowanie drużyny przeciwnej, że nie byli w stanie ogarnąć, co się właściwie dzieje. No, tutaj w to biegłem niestety. Dziękuję. Tutaj chciałem dojść do tego przejścia, <laughs> ale się zgubiłem i nie zauważyłem, gdzie ono jest na mapie.
Przywoływanie zakończone. Wasz golem jest silniejszy od wrogiego.
Mogłem odpalić M i mu wyłączyć monta. Ciekawe, czemu tego nie zrobiłem. Teraz?
Niebiescy zniszczyli fort.
<laughs> Będzie gonił dalej? Nie. Już zrezygnował. Ach. Drużyna przeciwna po prostu zaorana do końca.
Czerwoni zniszczyli fort.
Tutaj przyjąłem te obrażenia z ulta. O, nie trudno się było domyślić, która jest właściwa. Bo nie wiem, czemu moja postać tutaj zawróciła.
Wróg zaatakował bazę niebieskich.
Nie trafiłem. Ach. Chociaż wiem ile już... Jak blisko byłem.
Bohater zabity.
To już włączyła kamuflaż, ale i tak ją zabiłem z tego co pamiętam. Może nie zabiłem, ale wiem, że zginęła. Tak? Nie? Nie. Kurde. A jednak, tak blisko, tak daleko.
Wróg zaatakował bazę niebieskich.
Z tym ich golemem, on się golem ich tutaj się gdzieś wyłożył. O nie, to tak smutna śmierć.
Bohater zabity.
Znowu 1500 expa za mnie dostali. Jak tam moje staty 23-4. Nie wiem, kiedy nawet to zrobiłem, ale też mniejsza.
Bohater zabity.
Ech. Oj, strzyba nie dobiłeś. <laughs> Jeżeli to jest jego ultimate, to jest po prostu genialny. <laughs> Wow. No sorry, że tak mało tutaj komentuję w ogóle, ale oglądam tą rozgrywkę, jak ona mniej więcej przebiega. Nie wiem, czy to już była taka opłacalna. No zdobyli jednego killa, ale w sumie...
Zabity.
Nie wiem, zginął on czy nie zginął? Nie, nie zginął jednak. No taka też mi się wydała taka super słaba akcja. Nie była ona aż jakaś taka super genialna. O Boże, jak ja jej nie lubię tego ulta. Jest straszny. Wracam do tej gry, wracam, jest, oczywiście. To opuszcza grę, czy jest w trakcie gry? Zdecydujcie się. Chyba miałem laga albo TCK, Bóg jeden wie. Aha, tutaj ustawiam grafikę, chyba jeżeli dobrze pamiętam.
W tych kopalniach czai się śmierć.
Cóż to jest? Co to za poniarz jakiś?
Czy starczy wam odwagi, żeby stawić czoło ciemności?
Nie wiem, co to za mąd, sorry, nie mogę wam powiedzieć niestety. Jakieś dziwne stworzenie.
Słyszycie chrzęst kości? Nie umarli chyba zgłodnieli.
To chyba przegraliśmy tego, jeżeli się nie mylę. Wiem, że któregoś golema przegraliśmy, jeżeli chodzi, był słabszy niż po prostu wrogi. Jak mówię, grę można naprawdę bardzo łatwy sposób przerąbać. Oni tu się zasuwali, o Jezus Maria.
Oj, tego już nie miałem szans chyba.
Bohater zabity.
No i się przewróciłem. Gdzie jest Frostmourne? Nie wiem, gdzie jest, już chyba zniknął.
Bohater zabity.
Albo powtórki nie obsługują czegoś takiego jak zwłoki i nagle wszystko znika po prostu momentalnie. Jak tam z tym wotem? Instaluje się to? Wypakowywanie zasobów. Proszę czekać, 82%, Jezus. Strasznie długo to zasuwa.
Wróg zaatakował bazę niebieskich.
O Boże. A tutaj było coś ciekawego z tego, co pamiętam. Malfurion sobie robił. Wow, co się tak teleportuje? Z czego to jest niby?
Bohater zabity.
Wzięła? Myślałem, że nie weźmie.
Bohater zabity. Wybiła godzina powrotu moich golemów.
No i się zaczyna rzeź. Jedzie obszar pańcu, musi się ratować. <laughs> Ty, ale ten golem jest tu. Goddammit, czemu ja jadę do góry? Zawrócę? Zawróciłem. Oczywiście, że trzeba było zawrócić. To jest genialne, jak się poddają, po prostu ta animacja. Takie <laughs> zlitujcie się nad nami, będziemy wam pomagać.
Golem jest potężniejszy od wrogiego.
Co ja tu odwalałem? Aha, temu chciałem chyba pomóc.
Wykorzystaj to. Wróg zaatakował bazę niebieskich.
Szczerze mówiąc, teraz jak tak patrzę, to strasznie dużo ludzi kupiło sobie te starter packi, czy jak tokolwiek nazwać, z tymi skinami i montem dodatkowym.
Zbierzcie więcej czaszek.
Ajajaj. No, wykroczony całkiem dużo, mocno ten golem. Mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, gdzie jest moja postać. Moja postać to Black Breath. Znaczy moja postać to Arthas, a nick Black Breath. Tak samo jak w WoWie, bo słabo było, jakby nagle wszyscy myśleli, że gdzieś tutaj jest jakaś postać z nazwą HertanLP. <laughs> To było w ogóle dziwne. A, gra taka w miarę wyrównana, mógłbym powiedzieć. Się może nie skillami, ale z levelem. Nawet skillami też już powoli zaczyna nadganiać. Fajnie, że najlepsze akcje wam znaczy nie altabuje, tylko ten. Przerywam tabem. O, tutaj miałem już 0 absolutne, to musieli się zestunować. Aha! Tutaj było coś pięknego.
To tutaj było? W tym momencie? Nie jestem pewien. O Jezus Maria, szukanie aktualizacji. Chyba się złot zrobił. Ła! Pozwólcie, że na razie wyłączę, bo to już jakieś dźwięki musieliście chyba usłyszeć. Czekajcie. Nie było penty? Musiała być penta. Protestuję. Wiem, że w którymś momencie była penta. Ale może to nie ta rozgrywka?
Zaatakował bazę niebieskich.
Nie wiem, dlaczego Malfurion jest tak śmiesznie zaznaczony. Czy to ma niby oznaczać coś, że on jest AFK, czy... To już był koniec. Może penta była, tylko po prostu nie zauważyłem. Trudno. Była penta, tego jestem pewien, było to taka tomba czy coś takiego. Dobra, jak na razie się chyba będę już z wami żegnał. Nie wiem, co się stanie teraz po tej zakończeniu tej powtórki. O, to napisałem na czacie GG oczywiście. Dobra. Można z tego jakoś wyjść, czy coś ten tak jest? Dobra, nie wiem, co tu w tej chwili można zrobić. Dobra. Ja się już z wami żegnam w takim razie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z gry Heroes of the Storm. Cześć, na razie.